Cześć, Łukasz Falaciński z tej strony. Mam dla Ciebie kolejną garść informacji dotyczących SharePoint Online. Dzisiaj chciałem pokazać Ci kilka nowych rzeczy, bardzo, bardzo świeżych. A dla ustalenia uwagi nagrywam ten screencast w lutym 2019 roku i przy okazji pokazać Ci funkcję, która może nie jest już aż tak nowa, ale mam wrażenie, że nie do końca jeszcze poznana. A tą funkcją jest witryna centrum, czy też używając oryginalnej nazwy HubSite. Wyobraźmy sobie następujący scenariusz. Chcę zbudować na SharePoincie Online namiastkę swojego intranetu. Wykorzystałem w tym celu witrynę komunikacyjną. Jak już się pewnie zorientowałeś, praktycznie w ogóle jej na razie nie dostosowałem, bo nie o to chodzi w tym ćwiczeniu. Oprócz tego mam też witryny dla poszczególnych działów. Mam witrynę działu IT, mam witrynę działu sprzedaży, mam witrynę działu marketingu. I w klasycznym SharePoincie, w poprzednich jego wersjach, proces tworzenia takich struktur witryn zawsze zaczynało się od zaprojektowania tak zwanej kolekcji witryn. Więcej o samej kolekcji, jeżeli nie wiesz jeszcze, czym kolekcja jest, piszę na blogu, link widzisz teraz na ekranie, zajrzyj, doczytaj, teraz nie będę już mocno wchodził w ten szczegół. Kolekcja witryn ma to do siebie, że ma strukturę hierarchiczną, natomiast w nowych wersjach SharePointa witryny tworzymy jako wyspy, tak można sobie chyba to najlepiej wyobrazić. Każda z nich jest swoim niezależnym bytem, każda ma swoje uprawnienia, nie są w żaden sposób fizycznie ze sobą powiązane, tak jak w kolekcji witryn, witryny pod witryny. Oczywiście pod witryny można tworzyć, ale tutaj chodzi przede wszystkim o to, aby takie witryny SharePointowe mogły powstawać ad hoc, szybko, agile'owo, bez jakiejś tam skomplikowanej metodyki związanej z samym procesem tworzenia. I tak właśnie jest w moim przypadku. Utworzyłem takie witryny. I teraz to, co daje mi HubSite, to po prostu połączenie tych dwóch światów. Z jednej strony zachowuję tą bardzo elastyczną metodę tworzenia witryn w nowej wersji SharePointa. Z drugiej strony HubSite daje mi też możliwość pokazania relacji pomiędzy witrynami i przekazywania prostego kilku informacji pomiędzy nimi. Ale do tego dojdziemy. Spróbuję na początek jeszcze utworzyć jedną witrynę, tak tylko dla ustalenia uwagi, żebyś zobaczył, jak wyglądały te pierwsze kroki. W tym celu przechodzę do swojego centrum zarządzania SharePoint Online. No i zwróć uwagę, tu są moje witryny, które przed chwilą utworzyłem. Intranet, witryna komunikacyjna, no i kilka team site'ów IT, Sales, Marketing. Powiedzmy, że jeszcze dla naszego działu HR chciałbym utworzyć podobną witrynę, więc tworzę ją bez problemu.
Będę jej właścicielem. Może być po angielsku. Witryna się zaczyna tworzyć. I to, co jest ogromną zaletą tego pomysłu zwanego hubsite'em, to to, że w odróżnieniu od kolekcji witryn, gdzie ta struktura, witryna główna, podwitryny, poziomy i tak dalej, jest oczywiście sztywno narzucona i gdzieś tworząc witrynę muszę się w nią wpisać. W przypadku hubsite'ów taka struktura może powstawać ad hoc. Mogę promować witrynę jako tą witrynę centrum. No jakoś nie pasuje mi to polskie tłumaczenie. Hubsite, trzymajmy się oryginalnego. Mogę w dowolnym momencie daną witrynę ustawić jako zwykłą witrynę, już nie hubsite, podłączyć do innego hubsite'a. Jest to w miarę elastyczne. Więc moja witryna jest utworzona. I teraz to, co robię w pierwszej kolejności, zobacz, jak prosty sposób definiujemy hubsite'y, to zaznaczam witrynę, która takim hubsite'em ma się stać i po prostu z odpowiedniego menu na górze rejestruję ją jako hubsite. Nadaję jeszcze jakąś nazwę. No i dodatkowo mogę podawać loginy użytkowników, którzy będą mieli uprawnienie tego, żeby do takiego hubsite'a użytkowników dodawać. Powiedzmy, że będzie to mój użytkownik Protip. I już. Mój hubsite w tym momencie jest stworzony. Zresztą widać błyskawicznie ta informacja pojawiła się obok nazwy mojej witryny. Więc to jest ta nasza centralna witryna. Teraz, jak podłączyć do tej centralnej witryny inne witryny i co tak naprawdę mi to daje? No, drugą część pytania odpowiem Ci za chwileczkę, pokazując dokładnie krok po kroku te feature'y, które takie podłączenie nam daje, a samo powiązanie jest równie proste. Zaznaczam konkretną witrynę, połącz z witryną HubSite'a, wybieram właściwą i już. I tak naprawdę od strony administracyjnej to wszystko. Oczywiście takie podłączenie można też wykonać skryptem, można ten proces zautomatyzować, nie ma najmniejszego problemu. Pozwól teraz, że szybko zrobię to samo z pozostałymi działami. Ok, moja struktura witryn jest już utworzona, więc mam główną witrynę intranetową, mam podłączone do niej witryny działów. Teraz przejdźmy już na same witryny. Co tak naprawdę ten HubSite mi daje? No wypadałoby jeszcze odpowiednio odświeżyć nasze witrynki. I zwróć uwagę teraz, co się zmienia w interfejsie takiej witryny. Jestem dla ustalenia uwagi na głównej witrynie, tej mojej testowej, intranetowej witrynie i zobacz, że pojawiło się dodatkowe menu na górze, menu nawigacyjne z nazwą mojej witryny, czy tego właśnie huba, którą przed chwilą przy konfiguracji nadałem. I podobnie rzecz będzie wyglądała w przypadku pozostałych witryn. Tu mam tą nowo utworzoną witrynę HR-ową. I zobacz, że już teraz, jeszcze odświeżymy sobie IT, widać pewne zmiany. Do tej pory witryna IT miała brązowy temat graficzny, teraz zyskała, odziedziczyła z witryny Huba tę delikatną niebieską barwę tematu graficznego. No i tak oczywiście dokładnie będzie się rzecz miała z pozostałymi witrynami, które sobie już tylko pro forma odświeżymy. Pierwsza rzecz, niebanalna wbrew pozorom, którą daje mi HubSite, to możliwość dziedziczenia, wymuszania tematu graficznego. No nie tylko tematu graficznego, ale także innych ustawień wizualnych. Jedną z nich jest oczywiście to menu nawigacyjne, które także jest wspólne dla całego zbioru witryn. Używam słowa zbiór, bo nie przychodzi mi do głowy nic lepszego. Proszę nie mylić tego z kolekcją witryn, tak? Chodzi o zupełnie coś innego. No i teraz szybko utworzę sobie jakieś menu nawigacyjne. Też nie będę oryginalny, po prostu wykorzystam adresy moich podwitryn i dla każdej z nich utworzę odpowiedni wpis. Myślę, że tę część też lekko przyspieszę, żeby Cię nie zanudzić. No dobra, nasze menu gotowe. Oczywiście mogę je konfigurować tylko i wyłącznie na poziomie głównej witryny. I teraz przechodząc na jakąkolwiek z podwitryn, oprócz nowego już zaktualizowanego tematu graficznego powinienem też zobaczyć menu nawigacyjne. I super, to jest kolejna rzecz, którą klasyczne kolekcje witryn mi zapewniały. Mogłem włączyć na nich funkcję publikacji, mogłem wymusić dziedziczenie nawigacji, więc z jednej strony mam zalety jednego i drugiego rozwiązania. Co jeszcze dają mi witryny HubSite? Dają mi jedną, na razie jedną, ale w przyszłości tych funkcji będzie więcej, bardzo ciekawą rzecz związaną z dystrybucją informacji czy stworzeniem aktualności. Wyobraźmy sobie, że na naszym dziale IT ma się pojawić nowa aktualność. Szybko dodam, korzystając oczywiście, ta witryna nie została zmodyfikowana w żaden sposób, korzystając z wbudowanego mechanizmu newsów, czyli niczego więcej jak stron modernowych. Ok, super. Moja aktualność jest utworzona. Zrobiłem to na witrynie IT i teraz zwróć uwagę, co się dzieje na głównej witrynie naszego huba, którą sobie skrzętnie odświeżę. Gdzieś na dole powinniśmy mieć gotowy komponent aktualności i w nim widzę nowo dodaną aktualność z dokładną informacją, że pochodzi z witryny IT. I właśnie te komponenty WebPart odpowiedzialne za wyświetlanie wiadomości są pierwszym elementem, który obsługuje te relacje pomiędzy podwitrynami i hubsite'em. Zresztą można to szybko zobaczyć, przechodząc do edycji takiej aktualności. Standardowo zaznaczona jest opcja pokaż wszystkie aktualności z wszystkich witryn z danego huba. Można oczywiście też wybrać sobie odpowiednie witryny, a więc daje to fajną możliwość publikacji aktualności na swoim portalu. Na razie działa to z newsami, wkrótce zacznie działać też z eventami i myślę, że z czasem także z innymi webpartami. Chyba tak spokojnie, bezpiecznie można przyjąć. Więc jeżeli chodzi o HubSite'a, świetny mechanizm do tego, żeby wiązać ze sobą logicznie witryny. Zdecydowanie polecam zastanowić się nad wykorzystaniem tego mechanizmu w momencie, kiedy tworzysz swoją strukturę witryn. Nawet jeżeli nie uwzględniłeś tego od początku, no to HubSite'y mają tę fajną właściwość, że szybko możemy odłączać, przyłączać do innego hubsite'a. Niestety na dzień dzisiejszy nie można podłączać jednego hubsite'a pod innego. Pamiętaj o tym. I przy okazji omawiania już tego tematu warto jeszcze wspomnieć o nowościach, jeżeli chodzi o tę część administracyjną związaną z witrynami SharePointowymi. Zacznijmy od ustawień samego hubsite'a. To menu pojawia się oczywiście wtedy, kiedy mamy tę funkcję włączoną. Możemy tutaj ustawić sobie jeszcze dodatkową ikonę, która będzie się pojawiała po lewej stronie nazwy naszego hubsite'a. Możemy też wykorzystywać tak zwane site designy. Site design to zdecydowanie temat na oddzielny odcinek. Na razie w uproszczonej formie jest to po prostu opis w specjalnym formacie JSON-owym tego, jak witryna ma wyglądać, z jakich elementów się składać. Można też na takim hubsite taki site design wymusić. Dodatkowo jeszcze wspominałem o dziedziczeniu tej warstwy wizualnej, więc może szybko zmienimy sobie temat graficzny, zaaplikujemy ten nowy i za chwilę zobaczymy, co się stanie na podwitrynach. Zwróćcie uwagę też, że od pewnego czasu możemy też kontrolować wygląd samego nagłówka, zmniejszać go, zwiększać. Widać tutaj nazwa robi się mniejsza, sam nagłówek, header robi się też niższy, dodawać tło, niech zostanie szare. I oczywiście te ustawienia też są dziedziczone dla całego website'a. Dodatkowo jeszcze obsługa tak zwanego mega menu. Jeżeli masz w swoim portalu potrzebę prezentowania dużej ilości linków, w tej wersji SharePointa możemy już wyświetlać je właśnie w formie takiego mega menu. No i ostatnia część to jest stopka, mała, niepozorna, ale możemy skonfigurować w niej jakąś nazwę, małe logo oraz linki. To jest kolejny nawigacyjny element każdej witryny. To wrzuciłem szybko trzy jakieś proste linki do bloga, kanału na YouTubie i strony facebookowej. I pozwól, że pokażę Ci po prostu, jak to wygląda.
Opcję możemy już zamknąć. Natomiast sama stopka widoczna jest na dole. Podsumowując, HubSite pozwala nam przede wszystkim agregować dane z podłączonych witryn do takiej witryny centralnej, co znakomicie sprawdza się w wszelkiego rodzaju scenariuszach publikacji aktualności. Też nie bez przyczyny od tego komponentu Microsoft zaczął. Do tego wymuszanie wspólnego wyglądu, tak aby faktycznie nawigacja pomiędzy tymi witrynami nie przysporzyła bólu głowy i oczopląsu. No i biorąc pod uwagę, że cały proces konfiguracji jest naprawdę prosty, a z czasem na pewno będą powstawały też dodatkowe funkcje obsługiwane w takich scenariuszach hubsite'owych, to zdecydowanie jest to feature, któremu warto się przyjrzeć bliżej. Jeżeli będziesz miał jakiekolwiek pytania, wątpliwości, śmiało zostawiaj je w komentarzach pod artykułem na blogu, czy też pod tym nagraniem na YouTubie. Ja tymczasem dziękuję i do następnego razu.